Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Znowu była drobna przerwa na kanale, ale już wracam, jedziemy moi drodzy z kolejną paczuchą. Zobaczymy, co tutaj się kryje. Znaczy wy zapewne będziecie wiedzieć, co się kryje, ze względu na to, że wy pewnie po, po tytule filmu już będziecie wiedzieć. Ja jeszcze nie wiem. Może to być jedna z tak naprawdę kilku rzeczy, które kiedyś tam zamówiłem i na które czekałem. I które czekają, żeby je dla Was rozpakować. Mam nadzieję, że nie trzęsę kamerą, ale bo strasznie kabelek od mikrofonu tutaj mi zawadza. Dobra, to jest niebezpieczne, bo się zaczynam ekscytować, więc przejdę do mniejszego kalibru, że tak powiem, ostrzy. O właśnie. I lecimy, moi drodzy. Co znajduje się w tym... Coś znajduje się w tym Japanese box. Już patrzymy. Japanese czy China? Zobaczymy. O, kolejne. No tak. Nie ma to jak pudełko w pudełku. I teraz to ja już niestety chyba wiem, co tutaj jest. Ale teraz to muszę bardzo ostrożnie rozpakowywać i zaraz jakby to zrobić, bo pewnie jest tak oczywiście zrobione, że, że to już jest właściwe pudełko. Ale zrobimy to w sposób następujący. Moi drodzy, robię to dla Was, abyście Wy nie musieli, więc lecimy. Lecimy z... Widzicie to? Chyba widzicie. Lecimy z... No dobra. Opowiem Wam zaraz historię. Już wiem, co to jest. Opowiem Wam zaraz ciekawą historię. Moi drodzy... A, wy tego jeszcze nie widzieliście, ale tak się składa, że ja widziałem. A, zresztą wy to widzieliście na live'ie. No, leć. Moi drodzy, Pegasus, tym razem A M sto sześć. Tak wygląda pudełeczko. Oczywiście klasycznie sobie obejrzymy pudełko z każdej strony. Ta konsolka została kupiona bardziej w celach kolekcjonerskich niż, że tak powiem, w celach jakichś tam Jakimś tam bardziej, nie wiem, to po prostu to było przyziemne, ona została kupiona do kolekcji. Ale z nią wiąże się bardzo ciekawa historia, bo pewnie zaraz pojawią się tutaj komentarze pod tym filmem, że ale ty zrobiłeś z tej konsoli już live'a, Kusok, no to jak ty teraz zrobisz prezentację? No, za pierwszym razem, moi drodzy, po zakupie dostałem zapakowaną tylko w folię stretch i strasznie było ubite pudełko. I nagrałem z tego filmik, nagrałem recenzję i już miałem puszczać, bo byłem taki zdenerwowany niesamowicie. Ale sobie pomyślałem, damy szansę, to jest biznes, y, mogą się wtopki zdarzać, więc damy im szansę. I przysłali mi jeszcze jedną, za co bardzo serdecznie dziękuję. Tym niemniej tamtej sytuacji nie da się zmazać, więc jeżeli dostaniecie ubite pudełko, ubitą konsolę, to po prostu reklamujcie. Yy, a ja sobie od razu pozwolę porównać tą konsolę, moi drodzy, do A M sześćset jeden, czyli do tego, co zostało wypuszczone przez tego samego pana wcześniej. Yy, I od razu niestety mam kilka negatywnych uwag. O ile fajnym jest to, że da, dało im się, udało im się dogadać odnośnie loga. Nie wiem, czy to będzie widać. Tu jest logo, które było wcześniej. Tu jest logo nowe, czyli logo tak jak prawilne, że tak powiem, tak jak powinno być. Yy, to niestety uważam za tą wersję wizualnie za yy, wersję ekstra. Pegasus, Pegasus, wszędzie jest sygnowana, wszędzie jest oznakowana. Z tego, co rozpakowywałem na poprzednim unboxingu tamtą, no to tu nie jest tak kolorowo. W ogóle mamy S N E S-a, czyli to by sugerowało, że będzie to któryś z M T osiem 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 D X bodajże, o ile się nie mylę, jeżeli chodzi o Pegasusa. No tu jest, zauważcie w ogóle jeszcze jedną ciekawą rzecz. sześćset jeden i sto sześć, hmm, czyli odwrócone cyferki. Przypadek nie sądzę, więc, więc takie, taki, taki myczek. Tego sobie postawimy, moi drodzy. O, tak. Oczywiście możemy sobie, możemy sobie porównać zdjęcie pani waifu na obydwóch. To jest ta sama pani, ta sama modelka. Dobrze. Przejdźmy do właściwego unboxingu. Właściwy unboxing, moi drodzy, konsoli Pegasus, Pegasus w zasadzie już, czyli tak powinno być, A M sto sześć. Pudełeczko niczego sobie, nie mam żadnych uwag. I teraz pytanie, jak to wyciągać, ponieważ tu mamy pod spodem coś, zaraz kabelki jakieś, zaraz coś poleci pewnie. O, oczywiście, że poleciało. No to zacznijmy sobie od tego. Moi drodzy, w zestawie mamy zasilacz, co samo w sobie jest już fajną rzeczą, że ten zasilacz jest. Mamy y, kabelek z cincha, zaraz może wyostrzy, o tak, z cincha na tego małego jacka, czyli taki patent ostatnio, który się Chińczykom strasznie spodobał, nie wiedzieć czemu. I mamy w zasadzie to dwa padziorki, już nie będę ich rozpakowywał. Oj, coś się tutaj wydarzyło, jasne.
Moi drodzy, mamy dwa padziorki. Są to standardowe klony padów S N E S-a, z tym, że na standardową wtyczkę Pegasusową ono jest dziewięciopinowa, tak? Tak, dobrze mówię, dziewięciopinowa. Moi drodzy, pady są szczerze mówiąc bardzo średnie. Mówię obiektywnie, nie zostało mi to za to zapłacone. Mówię obiektywnie, mimo że konsolę dostałem drugą. Pady są średnie. Grałem na live'ie chyba trzy godziny czy cztery, może nawet więcej. To musicie ocenić, bo live był w, w dwóch częściach, bo tam było jeszcze rozpakowanie paczki od Jareczka. Dzięki Jarku jeszcze raz, super było. I mamy wreszcie konsolę. Moi drodzy, do czego się mogę przyczepić? Ja wiem, że powiecie, że a, Kusok, jesteś czepialski. No jestem, ale pasowałoby jakieś logo Pegasus, jakiekolwiek. Tutaj, tutaj. Wiem, że na, wiem, że na, ty, na M T osiem osiem D X tutaj było logo Pegasus. Tutaj było logo Pegasus. Mogło być tutaj. Tutaj mamy, moi drodzy, diodkę, standardowe dwa porty. Tabliczka znamionowa, w zasadzie zaraz wyostrzymy. O, proszę bardzo. Z informacją dwieście miliamperów, czyli jest to jakiś taki mały klonik. I kolejny zarzut, niestety, no mówię, że będziecie mówić, że się Kusok czepia, ale po prostu chcę wam y, przedstawić, instrukcja oczywiście, chcę wam przedstawić, y, tak wygląda instrukcja, chcę wam przedstawić jak najbardziej y, moje doświadczenia z tą konsolą. Moi drodzy, niestety, wyostrzymy, niestety na tej konsoli nie ma nic szczególnego. Jest tutaj napisane na pudełku, że mamy, proszę bardzo, sześćset dwadzieścia gier w pamięci konsoli. Oznacza to mniej więcej tyle, że nie ma wymiennych kartridży, a sześćset dwadzieścia gier, niestety to są gry, które można znaleźć na, moi drodzy, najtańszym klonie Famicoma Mini, tego, który jest bodajże klonem Nintendo N E S-a Mini. No nie ma tam nic szczególnego. W zasadzie mamy sto osiemdziesiąt tytułów, sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, tak jak mówię, zachęcam do zajrzenia na live'a z testów tej konsoli. Te tytuły to no, mamy klasykę, no, mamy Mariana, mamy Kontrę, mamy Mighty Final Fight, mamy, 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 co tam jest? Double Dragon, mamy Adventure Island, czyli mamy klasyki, ale i faktem jest, że patrząc się na platformę ośmiobitową, to są to szlagiery, nie ma tutaj co do tego dwóch zdań, ale nie ma tam nic odkrywczego. W momencie jak po, po chyba sto dwudziestym mm, numerze zaczęły się homebrew ośmiobitowe, to mi po prostu ręce opadły. I potem w okolicach numeru dwieście, chyba dwadzieścia, od nowa się zaczynają, lista po prostu się powtarza, więc de facto tutaj nie ma sześciuset dwudziestu gier, może Jakbym był wspaniałomyślny, to może jest dwieście. Yy, reszta to są po prostu powtórki, a uważam, że na konsolę z wygraną pamięcią no wypadałoby, że byłoby tam coś więcej, że jeżeli już, jeżeli już tych gier było chyba pięćset siedemnaście, yy, zaraz pięćset siedemnaście czy siedemset dwadzieścia na, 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 na w ogóle N E S-a, no to wypadałoby, żeby było tak z trzysta mocnych tytułów, nie? No tu jest tak sobie. Yy, tak jak mówiłem, tutaj w tym wypadku było widać postaranie, naprawdę było widać postaranie i w ogóle no, te naklejki poliuretanowe, loga, yy, naklejeczki nawet na padach, naprawdę było widać postaranie. W tym momencie przykro mi, że to powiem, bo pudełko jest zrobione ekstra, nie mam żadnych zastrzeżeń odnośnie pudełka, jest zrobione ekstra. Dla kolekcjonerów dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, no chyba niewygórowana kwota, ale dla mnie, moi drodzy, jest to... I wiem, że w cenie na pewno jest cena loga, bo się dogadali odnośnie marki i jest Pegasus, tak jak powinno być prawilnie, ale dla mnie, moi drodzy, niestety moją ocen-, w mojej ocenie jest to skok na kasę. Przykro mi, że to powiem, zawsze mi jest przykro takie rzeczy mówić, raczej nie wyrażam negatywnych opinii, postaram się nie szerzyć negatywnej energii, ale dla mnie to jest po prostu stok, skok na kasę, jeżeli za połowę tych pieniędzy można mieć no, w innej skorupie, bo w skorupie N E S-a Mini, ale tak naprawdę to samo, gry takie same i, i, i się tak zastanawiam, gdzie, czy była w ogóle jakaś kontrola jakości, czy to było na zasadzie takiej, a zróbcie i wydrukujcie pudełka i tyle. No bo szkoda, bo ma to potencjał, ma to potencjał. Marka jak najbardziej znana, nostalgia działa, A M sześćset jeden, A M sto sześć, takie yy, gierki, że tak powiem, yy, o właśnie tutaj pokażę, gierki, może podniosę odrobinę, gierki troszkę z oznaczeniami, yy, gierki słowne, fajnie, pani ładna, śliczna dziewczyna, nie ma co do tego dwóch zdań, no ale kurczę, tu czegoś zabrakło. Ja wiem, że byłoby pewnie droższe, gdyby trzeba było naklejki robić, jakąś kalkomanię i tak dalej, ale kurde, no jak już zrobiliście to logo, dogadaliście się co do praw z tym logiem, no to pasowało to tutaj pociągnąć, pasowało tutaj, żeby to było spójne, że wszędzie jest to logo, a tutaj dostajemy po prostu no, popularnego klona w obudowie N E S-a Mini z, szczerze mówiąc, rozczarowy, rozczarowującymi e, e, tytułami. E, i, a jak się zaczęły w ogóle te tytuły Homebrew, to po prostu ręce mi opadły. Zresztą możecie zobaczyć na live'ie, chyba na drugiej części, gdzie mi sami ludzie mówili, weź to wyłącz, bo się tego denerwujesz. No, no to, no to o czym tu w ogóle, o czym tu w ogóle mówić? Yy, ale jeżeli chcecie przekazać swojem, swoim dzieciom konsolkę ośmiobitową, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych nie jest złą ceną.
Aha, jeszcze jedna rzecz bardzo istotna. Z dźwiękiem wydawało mi się, że jest coś nie tak, mimo że konsola działa w trybie N T S C, czyli w prawilnym trybie, bo to trzeba powiedzieć. Ale z dźwiękiem wydawało mi się, że, że jest coś nie tak, więc reasumując, ja tej konsoli, ja świadomie, jako kolekcjoner ją kupiłem do kolekcji, do uzupełnienia kolekcji Pegasusów, bo to jest bo to chyba ma robić za ciągłość pewnej historii, ale gdybym miał ją kupić do grania, to bym jej po prostu nie kupiłbym jej. Ta, ta, ta była świetna, droższa, ale świetna. To jest mniej świetne, żeby być poprawnym politycznie. I ja bym tego osobiście nie kupił. Dla pudełka na, na tą, na półeczkę jak najbardziej ekstra, ale jeżeli macie pociechy, jeżeli chcecie po- powiedzieć swoim dzieciom, patrz, tata grał w, czy mama grała w takie gry, nawet marka Pegasus się zgadza, nawet możecie na internecie pokazać, że, że to logo i tak dalej, że to jest, że to jest pewna historia, to w tym wypadku jak najbardziej, w tym wypadku jak najbardziej, ale dla wymagających graczy retro, którzy chcą zasmakować dobrej jakości rozrywki, no to podejrzewam, że wszystko, co jest na tym, na tej konsoli po prostu macie, więc no nie, nie znajdziecie tutaj nic odkrywczego. Do kolekcji jak najbardziej, do, yy, jako jedyna konsola do grania i, yy, i, i coś, żeby, żeby znaleźć, może poznać jakieś tytuły, których nie znaliście. Nie ma tutaj nic takiego, po prostu wszystkie znacie, no chyba że ktoś się lubuje w azjatyckich yy, ośmiobitowych tytułach homebrew, bo wiem, że są różne zboczenia, <laughs> to, to wtedy jak najbardziej coś dla siebie znajdzie. Ojej, rozgadałem się, ten film będzie długi, nie miał być nawet w zamiarze taki długi, ale będzie długi. No ale tak to wygląda, moi drodzy. Reasumując, brak loga, minus. Fajnie, że się dogadali, odnośnie loga na pudełku, plus. Eee, pady średnie, audio średnie, fajnie, że w systemie N T S C. Gry trzy, cztery na dziesięć, no będę wspaniałomyślny, cztery na dziesięć zestawienie tytułów. Oczywiście kontry w różnych wariantach, no ale, ale kurde, czegoś tu brakowało. Już szczerze mówiąc, do, ten kart, który był dokładany do tej konsoli, dwieście sześćdziesiąt osiem w jednym, to ten kart jest majstersztykiem przy całej tej konsoli. Niestety, takie jest moje zdanie i tak to wygląda. Mówił Kusok My Retro Hobby, trzymajcie się, papa. Mam nadzieję, że się Wam troszkę rozjaśniło. Jak będziecie mieli jakieś pytania, piszcie na dole. Na razie, papa, cześć!